Z kim śpi, tego sny ma. Ach, znać prywatny adres Pana Boga. Stosy nie rozświetlają ciemności. Legendy burzą często żądni jej surowca. Przysłowia sobie przeczą i to jest właśnie mądrością ludową. Koniom i zakochanym inaczej pachnie siano. Nie pytaj Boga o drogę do nieba, bo wykaże ci najtrudniejszą. Na szyi żyrafy pła zaczyna wierzyć w nieśmiertelność. Nawet flądra nie jest bezstronna. Pierwszym warunkiem nieśmiertelności jest śmierć. Nie opowiadajcie swoich snów, a może przyjdą do władzy freudyści.
Z eunuchami można mówić długo, opowiadała pewna pani z haremu, i bezstronni nie są bezstronni. Są za sprawiedliwością. Czy wyobrażacie sobie kobietę, która dałaby swojemu ulubieńcowi opowiadać przez tysiąc jeden nocy bajki?